Dotychczas w koszalińskim szpitalu wojewódzkim można było rejestrować się tylko tak. Od dziś pacjenci przychodni specjalistycznych będą mogli umawiać się na wizytę również tak. Koszaliński szpital jako pierwszy w województwie zachodniopomorskim wprowadził rejestrację elektroniczną. Teraz bez wychodzenia z domu można ustalić termin wizyty w poradni.
Co to daje pacjentom? Daje pacjentom, że pacjenci, którzy albo osobiście, albo w swoim najbliższym otoczeniu mają osoby, które mają niezbyt szerokie umiejętności, ale jednak umiejętności posługiwania się internetem, sprzętem komputerowym, mają możliwość zarejestrowania się właśnie elektronicznie do poradni specjalistycznych w szpitalu. Nie muszą wstawać rano, nie muszą tu przyjeżdżać, nie muszą stać w kolejkach.
Niezbędny do uruchomienia systemu sprzęt kosztował pięćset tysięcy złotych. Koszaliński szpital musiał włożyć dwadzieścia pięć procent potrzebnej kwoty, resztę dała Unia Europejska.
Mamy nadzieję, że znaczna część pacjentów będzie korzystała z elektronicznej formy rejestracji. No jeszcze przez ładnych parę lat panie w okienkach będą. Chociażby z tego powodu, że pacjent przychodząc musi dostać kartę i tą kartę musi tutaj odnieść i wizyta musi być opisana. No, na początku jak to będzie parę procent, to będzie sukces, a po roku, dwóch, jeżeli to będzie pięćdziesiąt sześćdziesiąt procent, no to będzie niesamowity sukces.
Mnie nie ułatwi, bo internetu nie mam, a do dzieci nie będę chodzić, żeby przez internet załatwiali. Ja przychodzę rano o piątej, w pół do szóstej, wtedy się zapisuję, do lekarza się dostaję.
Myślę, że to jest bardzo dobre i w ogóle dla tych, którzy na przykład nie mogą wyjść z domu przede wszystkim, bo wiadomo, że ludzie niepełnosprawni nie mają takiej możliwości jak my.
Rejestrować można się również z elektronicznych kiosków, które rozstawił szpital na terenie Koszalina. Na razie są tylko trzy. Jeden w ratuszu, drugi przy Chałubińskiego przy wejściu do poradni specjalistycznych, trzeci na Orlej w budynku poradni onkologicznej. Niestety nie do wszystkich poradni zarejestrujemy się za pomocą internetu. Na razie system obsługuje tylko cztery poradnie: neurologii dziecięcej, ortopedii, kardiologii dziecięcej oraz onkologii. Jak zapewnia szpital, od pierwszego stycznia będzie można rejestrować się także do pozostałych.